Ty też.
Czemu ja?
No co ty masz na głowie?
No ja mam taką opaskę. Z Adidasa. Nie widziałaś?
Gdzie kupiłeś?
No w Adidasie.
<laughs> To fajnie.
A ty skąd masz te oksy?
Z Gucci.
Ta Gucci. To Gucci to to nawet nie stało.
No. <laughs>
I co ty tu robisz?
E, nudzę się.
To po co się nudzić na Olixie?
Wytyfy. <laughs>
Ile ty masz lat?
A ile byś mi dał?
dwanaście?
No to źle mówisz.
No to ile?
No trzynaście mam.
O kurde, to dużo się pomyliłem. Nie?
No mało.
No to po co tu siedzisz?
Bo się nudzę.
No a co chcesz w przyszłości robić w życiu?
Nic.
Nic, to jak będziesz żyła?
Normalnie.
Normalnie, no to uargumentuj to. Co, co jest normalnym życiem?
Wszystko.
Rodzice będą ci dawać hajs? Chyba nie.
A chuj. Trzy złote.
A chuj.
Dzwoń do Kaniowskiego i zapytaj się, czego w chuja wali,
Robisz live'a?
No?
miały być dzisiaj wyniki konkursu i chuj nie ma.
Zadzwonisz do Kaniowskiego? Co? Czemu?
Bo nie.
Teraz jak wiesz, że mam live'a, to się wstydzisz, nie? Już.
Nie! <laughs> Jakby, no ale... No.
Ale spoko, ja mam sześć osób tylko na live'ie.
<laughs> To fajnie.
Więc wiesz, mnie nikt nie lubi i nikt nie ogląda. Więc tylko znajomi i rodzina.
<laughs>
Nawet nie cała, bo ja mam sześciu braci i dwie siostry, a jest tylko sześć osób. A wysłałem wszystkim, żeby weszli.
W ogóle każdy na ome to jakieś trzydzieści plus lat ma.
Dobra. No. Ta, ja przeważnie jak wchodzę, to same dzieci właśnie. W twoim wieku.
<laughs> No.
Co mnie martwi, bo w sumie nie powinniście siedzieć, bo tu dużo jest właśnie zboczeńców i dużo dziwnych ludzi.
No, no właśnie skipuję dużo takich osób.
Więc uważaj, czasem warto poczytać jakąś książkę, dopóki jesteś młoda, bo potem jak będziesz starsza, to będziesz czytała, a będziesz żałowała, że tyle czasu zmarnowałaś na takie głupoty jak tutaj na przykład.
Nie no, jestem tutaj drugi raz, więc no. <laughs>
No, oby ci się nie spodobało. Trzymaj się, lecę, piąteczka.
Ben. Ej, Sherman, Ashen, Ara, Ome, Asi, Ara.
Ty jesteś pijany?
Nie rozumiem.
А ще менше усатий.
Co ci jest? Chora jesteś?
Co się, cicho, co się stało z tym uchem?
Którym?
No z twoim, co się stało z tym uchem?
Jak ja mam zdrowe uszy. Co ty wkręcasz?
Ale ja dzisiaj cię oglądałam na... Cicho bądź, ja dzisiaj cię oglądałam na Instagramie i tam jechałeś po północy zmieniać opatrunek. No ja patrzę, kto to po tej północy tam zmienia te opatrunki?
Na pewno.
No nasz pieron mały.
Jak to?
No bo dzisiaj o, chyba o północy jechałeś zmienić opatrunek na uszy, co nie? Na łby i coś się stało z ucha.
N- Na pewno to nie byłem ja.
To były...
Pomyliłaś. Na pewno sto procent pomyliłaś, elo. Do spania.
Siema.
Siema. Ale je, cały czas je.
Ja cię znam.
Ta? Skąd?
A tośmy rozmawiali nieraz.
Ta?
No.
A o czym rozmawialiśmy?
Coś mi na YouTubie nagrał wtedy.
Ja?
Coś znalazłem. No.
Ja nagrałem?
No.
Na pewno nie ja, bo ja nie nagrywam, ja usuwam live'y.
Krycha. cztery złote.
Poczekaj.
Haha Kasjo, nie rob z siebie idioty, pałka cię rozniesie totalnie, a później jak cię spotkam na ulicy, to cię zabiję, mam już kastet z tytanu.
Tak. Teraz nagrywasz na żywo?
Mam już kastet z tytanu. No ta, no nawet ci kastet nie pomoże. Znaczy temu twojemu kumplowi. I tyle, przygłupie. Sit, mefedroniarz.
Ty, skąd się kojarzę?
Ta, a ja ciebie nie, bo nie widzę ciebie.
Życie. Ale nie, skąd się kojarzę?
Życie to masz lipne, jak z puszek robisz spluwę.
No.
No. I, i burdel masz w pokoju, byś może posprzątała.
Ale skąd się kojarzę? Nie chce mi się.
A czemu, a co ci się chce w życiu robić?
Nic.
No to może strzel sobie w łeb.
Nie.
Czemu?
Ale kurwa, skąd się kojarzę?
A czemu przeklinasz?
Nie wiem.
No to jak nie wiesz, po co coś robisz, to nie rób tego.
Ale no skąd się kojarzę?
No i co z tego?
No i nie wiem.
No i widzisz, nic nie wiesz. To, to może warto poczytać książkę jakąś, czegoś się dowiesz wartościowego.
No nie wiem nic. No może.
No może, to może teraz byś zaczęła i wyszła z tego O L X-a.
No spoko.
No, o i wyszła. Masakra. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Siema Cibi, Cibi, Cibi.
Siema, byku.
No nic, odpaliłem kurwa live'a.
Janek.
Cześć.
Trzy złote. Siema, ja mieszkam z Darkiem na wsi, wpadnę kiedyś na stream i jak mi Darek pozwoli, to se z nim zdjęcie zrobię i podeślę ci na piw, dam znać w donatę, pozdrów Kamila Oktawka.
Pozdrawiam Kamila Oktawka. Co tam, live'a robisz?
No, coś tam świruję.
No. I co, jak tam życie?
Kurwa, tak szczerze ci powiem, takie dwa na dziesięć.
Czemu?
Nie wiem, tak jakoś kurwa lipa, trochę kurwa, no nie wiem, no jakoś tam ujdzie, nie? Ujdzie tam jakoś tak.
Ale co, dziewczyna cię zostawiła?
Co ty chłopie, jak ja singlem od pięciu kurwa lat jestem.
No to dwa na dziesięć to co, co musiało się wydarzyć, żeby dwa na dziesięć mówić?
Spierdala z tego kraju, bo jest pojebany.
A ty w Polsce siedzisz?
Nie, jeszcze nie.
A gdzie?
No jestem u siebie cały czas w Irlandii Północnej.
A. I co?
Dobra, Kasjusz, mam do ciebie kilka pytań takich kurwa eleganckich.
No to mów.
Dobra, to jak tam lupa kupa będzie wyjaśniany?
No mam nadzieję, chociaż chcą mnie tam, słyszałem, że poblokować z tym uchem trochę. Ale mam nadzieję, że, że jednak dojdzie do walki. Bo ja jestem gotowy.
Ale to jednak ucho tak jest kurwa to jest źle, czy
Jak?
jest źle, czy? Jest źle z uchem, czy tak nie za bardzo?
No tak dzisiaj byłem, nie? Na tym, to mi strzyli jeszcze raz.
Mhm. I co mówisz, że jakby tak do tej walki by się to tak kon- konkretnie nie zeszło, to byś nie mógł zobaczyć, czy jak? Bo nie ogarniam teraz.
Znaczy, ja, ja jestem przekonany, że to zejdzie, nie? Bo jeszcze jest dwa tygodnie, tylko ee, fej, Fame M M A się trochę boi, że wiesz, że może tak na styk to nie chcą ryzykować, ale no mam nadzieję, dalej cały czas rozmawiamy, więc mam nadzieję, że jednak mnie dopuszczą, nie?
Czy oni ci dopuszczą, nie? No ja też mam nadzieję, bo kurwa chcę zobaczyć, jak kurwa lupa kupa napisy dostaje, nie?
No.
A ten, bo słuchaj, bo ty gadałeś wczoraj z takim gościem, nie?
Na Olixie?
E, tak, wczoraj, no. I on tam właśnie z tobą gadał, ale pewnie widziałeś, że na czacie piszą, że on jest od Gejusia.
A to nie, bo ja rzadko patrzę, to nie patrzyłem.
Aha.
Miczu. Trzy złote. Jak przygotowania do walki?
Przygotowanie nie musi być na lupę kupę nawet, ważne, żeby mnie dopuścili, bo ja nie muszę się przygotować na tego leszcza. No na razie trenować nie mogę, bo ucho, ale i tak jestem gotowy.
A to ten, e, czekaj, co ja chciałem zapytać?
Kupson. Trzy złote. Rozpierdol lupę kupę pozdro siedzi mi i pijemy za twoje zdrówko.
Kupson pozdro, dzięki byku. No.
E, czekaj, kurwa, coś chciałem powiedzieć, ale kurwa zapomniałem.
O tym jakimś gościu od Gejusia.
Nie, no to to jebać tego peta, nie? Ale czekaj, kurwa, z głowy mi wyleciało.
No to chłopie deprecha chyba ci wjechała.
No stary, nie myślę nic kompletnie, no bo słuchaj, nie, bo jest taka sytuacja z tym, z tą bluzą, nie, co chciałem zamówić na necie i tam nie ma wysyłki za granicą.
No. Nie ma, jest ponoć na stronie.
Jest? Od kiedy?
No ponoć jest. Mi ten, ten z szwalnia powiedziała, że jest wysyłka.
No właśnie będę musiał ogarnąć, bo tak kurwa patrzałem ostatnimi czasy, kurwa i nie mogę, nie, nie było.
No mi mówili, że jest jakaś tam wysyłka, normalnie, tylko trzeba jakoś tam wejść, no to potem sprawdzę to. Ci dam znak.
No bo nie, bo ja chciałem właśnie bluzę zamówić, tak jak ostatnio ci mówiłem, a nie było właśnie tego, że właśnie za granicę nie może dojść, nie?
No jak coś to ten, to zagadaj tam do mnie na Insta, czy przez kogo.
Znaczy już ci pisałem, nie? Już ci pisałem, ale to, to jest no,
Tylko no ja, ja to wiesz, ja te wiadomości, jak ja mam ponad sto wiadomości na godzinę, to ja tego nie czytam.
no w sumie tak, no.
To dużo.
No niestety tak to jest, kurwa.
Ale to jakoś, jakoś cię tam złapię. Albo na Messengerze napisz, tam jest łatwiej.
Mówisz?
Albo na maila tego kasa już.
Aha, no to dobra, no to, to, to cię nabiję wtedy.
Ci napiszę, napisz, to ja tam za, za, dopytam, czy jest możliwość.
No a ten, słuchaj, bo z kiedy z Noraskiem Bożym live'a będziesz miał kolejnego?
Yy, nie wiem. No,
Nie ma tam żadnej spiny?
nie, no spiny nie ma, no ale wiesz, chłopak tam się trochę pogubił, wiesz, no ja mam trochę inny pogląd na życie i
No oczywiście, nie, Don Kasjo kurwa.
no nie będę, nie będę, wiesz, tam, no wszystkiego, na wszystko przymykał oko, nie?
No dobra, a ty, ale kurwa była ta...
No dużo zachowań mi się nie podobało, powiedziałem mu o tym. Jak się zreflektuje, będzie miał jakieś refleksje, no to wiesz, będziemy gadać dalej, a tak to...
No a słuchaj, ty, a jak ty z tym, z tym YouTube Shorem? Bo kurwa coś tam właśnie byłem u ciebie wczoraj na live'ie i właśnie mówiłeś właśnie, że cię wyjebali, czy, czy co tam kurwa, co tam chodzi zbytnio, bo nie ogarniam. Bo teraz powinno być na YouTube Short ogólnie, nie?
Nie, to o, War, o Warsaw Shore pytali chyba, nie?
No, no.
Czemu nie jestem w Warsaw Shore?
No, no.
No, no to już zakończyłem, nie? No, zakończyliśmy nagranie. <laughs> To, to...
A myślałem, że cię wyjebali, kurwa, ty. Nie wiem czemu tak też.
Zobaczycie w odcinkach. <laughs>
Coś już odjebał. A czekaj, bo ja ten tutaj coś może...
A YouTube Shore we wrześniu to będziemy kręcić.
A to jest jakoś po walce, nie?
No, po walce od razu.
No.
Więc
To, bo, czekaj.
elo, elo trzy dwa zero.
Elo elo trzysta dwadzieścia cztery złote. Siema, powodzenia w walce z Najmanem, mam nadzieję, że dostanie na pizdę za swoje gadanie. Pozdrów proszę Bienia, Grubego i Czerniaka.
Pozdrawiam Bienia, Grubego i Czarniaka. Pozdro byki. Elo, elo trzy dwa zero.
To do tej walki mówisz, że dojdziesz z tym z Najmanem.
No do Najmana to na pewno. No mam nadzieję, że do tej też nie dopuszczą.
Bo tam jest...
Sheldone!
Sheldon.
Sheldone jest na piątym miejscu.
trzy złote. To jest ten gość, co za pieniądze kupuje sobie sympatię youtuberów.
Nie chyba, tak? Ta, takie masz ten?
Kto? Ja mam takie... Czemu?
Nie, no tak ktoś tu pisze.
No ale...
Nie wiem. A, a z tej, z tej strony Cibiego nie znałem, ja tam Cibiego znam tak o. Ja się nie interesuję zbytnio.
Kasunio. trzy złote. Siema Kasjo, jak tam oglądałeś finał Ligi Mistrzów?
Ja nie wiem, kurwa, dużo ludzi tak sądzi, kurwa, na ten temat. Ja nie ogarniam tego, nie?
Co się stało, że przez chwilę nie było streama? Pozdro. Lupa kupa dupa trzy złote.
Czy oglądałeś Ligę Mistrzów? Nie, nie oglądałem, ale słyszałem, że Bayern wygrał. Co się stało, że przez chwilę nie było streama? No chyba mi wyjebali live'a za to, że McGregora oglądałem z Habibem. Oglądałem kolejnego rywala, po prostu Krychy Mefedroniarza Sida, czyli Habiba.
Kurwa, ja nie wiem, ty, a ty w ogóle, ty, ten Norman Pałka, o co kurwa tutaj biega?
Habiba.
Bo tam wiedziałem, że tak jakieś komentarze wsadził, kurwa, pod, pod fejmem, że on się taką...
No się sprół, ponoć mefedroniarz coś mu nagadał. W ogóle on jakie głupoty gada. Chcę walki, to mówię, no ja będę dążył, jeżeli jakaś organizacja to stworzy tą walkę, to będę prosił o zapis, że wygrany bierze wszystko i tyle.
No bo ten kurwa, no nie wiem, śmietnik, mogę tak na niego, chyba mogę tak na niego mówić. No mieszka ode mnie kurwa z jakieś trzydzieści kilometrów.
Pałka?
No.
No to weź podjedź tam go dojeb, kurwa.
A czy on ogólnie z moim ziomkiem trenuje, nie? Bo tam też tam jakiś boks kurwa trenuje i on go tam szkoli, nie?
A. Nie, no w boksie to on nie ma podjazdu do mnie.
No co on kurwa.
Ja wejdę z nim w półdystans nawet i go rozpierdolę. Dam mu szansę w półdystansie, bo będzie miał łatwiej i go rozpierdolę w półdystansie tempem sam.
Czyli będzie walka w boksie, czy będzie walka w M M A?
Nie, no on chciał w boksie, on mnie w boksie wyzwał.
No w sumie tak, no. Nie wiem, kurwa, nie wiem, czy się jeszcze cię kasy zapytać. Nie wiem, nie wiem, dobra, nie będę ci przeszkadzał. A co polecę dalej.
No pewnie jeszcze się i tak zobaczymy. To dzięki Cibi za wczoraj, trzymaj się byczku, pozdro.
No, spoko. No, na razie.
Piona, elo, hej.
dziesięć złotych.
Do spania.
No.
Tak.
Siema, Don Kasjo.
Ale coś ci zwiesza.
Co?
Zwiesza ci, laguje cię.
Yy, to masz problem.
Nie, to ty masz problem.
No to ty masz problem, jeśli ci to przeszkadza, no to możesz skipnąć dalej i to jest twój problem.
Nie, to jest twój problem, bo przez to, że za dużo jesz, pewnie cię laguje.
<laughs> Tak, przez to, że za dużo jem, na pewno nie laguje, tak, Don.
No tak. To po co tyle jesz?
Nie. Yy, bo mam na to ochotę, żeby jeść tyle. I to nie jest już twoja sprawa.
No ale przecież masz deprechę, bo nie masz chłopaka, bo za dużo jesz.
<laughs> Ale to już moja sprawa, czy mam wytrachę, czy nie, czy mam chłopaka, czy nie, więc...
No nie, nie jest twoja sprawa. Skoro tu jesteś, to też jest to moja sprawa, bo teraz z tobą rozmawiam, więc masz powiedzieć, czemu tyle jesz.
Ale y, nie wypowiadam się na tematy, o których nie chcę y, poruszać na Omegle, bo jesteś rządową osobą i no...
No to jakie tematy byś chciała poruszyć?
Y, wszystkie inne, ale na pewno nie z tobą.
Mhm, ojej. Kogo oglądasz?
No ciebie.
No to gdzie? To chłopie nie będziemy gadać. Piona, trzymaj się. Jak oglądasz, to oglądaj. Byczku, nie? Najebiemy się, u, rozjebiemy ten
Fi.
Co
klub.
cztery złote.
ty masz, kurwa, rozjebane ucho?
Bardzo pozytywną mordeczką, jeszcze z uśmiechnięta buźka. Ja żyję podobnie, mniej znajomych, a tylko prawdziwi. Frajerów trzeba walik, a atencjuszy jebak.
Co masz?
Pozdro mordeczko, żebyś zajebał rekord w tym Fame M.
Ty też masz rozjebane ucho.
Gdzie mam ucho rozjebione? Co ty? Ślepy?
No mówię ci.
Co?
Taką czapkę masz, nie? Łysy jesteś.
No to czapkę mam, no bo łysy jestem, bo wieje.
Żeby mi nie przewiało ucha, to sobie założyłem.
Szymon trzy złote pięć groszy. Siema Kasjusz, pozdrowisz Szymona i Gak pozdro.
Pozdro Szymon i Gackę, pozdro, dobra, lecę.
Przyjemnie jesteś, ty nie gadasz to. Ej, to jesteś ty, Kasjusz, poważnie czy nie?
Siema. Siema, siema.
<laughs> Siema, jak ucho, jak kalafior.
Co? Dobrze, elegancko, kurwa. Wszyściutko.
Ej, jedź z tym frajerem, kurwa, wal to lupę pupę, kurwa. Wal go na pizdę i potem dalej z tymi kondonami, nie, do przodu.
Lupa, kupa, ciągnie fiuta. Elegancko, normalnie będzie walon.
Przytul pieniążki, idź na emeryturę.
Jak?
<laughs>
Nie słyszałem.
Przytul pieniążki, idź na emeryturę i jebać ich.
Chuj w tą kasę, najpierw trzeba wyjaśnić wszystkich i na emeryturkę. Do, dobra, byczki, lecę jeszcze po dupeczkę, piona.
Kurwa, to jest streamer z prezerwatywą na głowie. Zobacz. Chłopcy się zaciął.
Fajny jesteś, rób to znowu.
Ej, ale serio, on wpierdalał się na streama i mówił: siema, ja z O L X.
Ej, co zrobili, że masz takiego fajnego wąsa, bo też chcę zapuszczać. Nawet już mam trochę.
Gacka. trzy złote. Kupa lupa wpierdol O P S K O C Z Y P O Z D R O dla Szymona z B D G.
Widzisz? Streamer.
Pozdro Szymon z B D G.
Ej, podaj kanał, ej, podaj, podaj kanał, to ci wyślę donate'a.
Co tam?
Nie chcę. Za mało masz hajsu.
Ale wyślę donate'a. Ale ci wyślę donate'a.
Co?
dwadzieścia złotych ci wyślę.
Nie chcę, nie potrzebuję.
Ile masz osób na streamie?
jedenaście.
jedenaście?
No.
My też mamy teraz streama, możesz nam zrobić tego, yy, rajda.
Nie jesteś?
A, a ile macie osób?
Możemy na Twitchu. dwadzieścia teraz na Twitchu.
No to macie więcej ode mnie, to gdzie ja wam rajda będę robił?
No.
My ci możemy zrobić. Tylko podaj kanał.
No to, to weźcie na DonKasjo zrobić rajd.
Dobra.
Don Cas, DonKasjo na YouTubie.
Jak?
Czekaj, to kurwa?
No to jest ten.
Ej, kurwa, to jest Don Kasjo. Teraz się strzeliłem.
No to jest Don Kasjo, no mówiłem ci.
To niezłe dwadzieścia osób.
Hugo. trzy złote.
No,
Lupa chciał walki w K jeden, a potem gadał, czemu się nie chcesz bić w M M A przy glupie bany i tyle, tak jak Najman, bez
To jesteś ty. Już nie poznałem.
no.
problemu go rozjebiesz, on myśli, że samą siłą wygra, a w walce liczą się umiejętności. Pozdro byku i trzymaj się.
Pozdro Hugo, Hugo, dzięki byczku, pozdro. Trzymajcie się, piona.
Hej.
Czemu się śmiejesz od razu ze mnie?
Fajne wąsy masz. Jezu, chciałam zawsze zobaczyć kogoś, kto ma takie wąsy.
Tak? I co teraz?
Nie wiem, fajnie.
Będziesz miała, będziesz miała ten, yy, koszmary. Każdy, kto mnie widzi, ma koszmary i już nie jest tą samą osobą. Na drugi dzień. Więc idź do spania. A zawołasz mamę? To zawołaj.
Jestem na obozie.
To weź za, zawołaj swoją wychowawczyni.
Nie.
Y R.
Siema, siema!
trzy złote. Mi możesz zrobić pomów kilka subów dobić szeroko uśmiechnięta twarz o roześmianych oczach, szeroko uśmiechnięta twarz o roześmianych oczach, szeroko
To może następnym razem, Dejo Tranzer.
Siema, Don Kasjo!
uśmiechnięta twarz o
Siema, Don
Siema.
roześmianych oczach, napięty biceps.
Kasjo!
Bo dzisiaj jeszcze dwadzieścia minut robimy streama i kończymy, mordeczki.
Pozdrów nas!
A w Formule jeden Shonix dziewięćset sześć na pierwszym miejscu, mordeczki. trzysta dziesiąte okrążenie, twoje przeznaczenie na sto pierwszym okrążeniu, drugie miejsce.
Ej, możesz z nami pogadać, bo cię lubię sobie.
Sonicz na trzecim miejscu sześćdziesiąte okrążenie, Paweł na czwartym miejscu czterdzieste trzecie okrążenie i Sheldon na czterdziestym trzecim okrążeniu piąte miejsce.
Ej, po, po, Don Kasjo! Weź się! Ej, Don Kasjo! Halo, halo!
Co?
Lubimy cię!
No to super.
A jak tam walka udana?
No będzie udana dopiero jedna, druga, trzecia. I Kwidzyn dziewiętnaście wjeżdża!
Kwidzyn dziewiętnaście.
Ej, a pozdrowisz nas?
dziesięć złotych. Siemka Kasjusz, czy podasz Najmanowi rękę po walce?
Pozdrawiam.
Pozdro byku i rozpierdzielasz lulę.
Lupę kupę rozwalam, a El Tosta rozwalam na Fame M A osiem. Pozdro chłopaki, lecę dalej, trzymajcie się, piona.
Ej, nie wierzę, że jesteśmy na live, o matko!
Radek Radek pozdro Kasjo, powodzenia na walce, łatwo sobie poradzisz z lupą kupą, jeszcze raz pozdro trzy złote.
Siema!
Radek, Radek, pozdro, E S.
S. pięć złotych. Pozdrów mordzia Legionowo Mazowieckiego.
Pozdro, pozdro!
Trzymam kciuki za wygraną króla Don K A S J O.
Pozdrawiam Legionowo z Mazowieckiego, pozdro S, pozdro, pozdro. Elo chłopaki. Ty też jesteś smutna. Ej, zawołasz mamę? O, im jest, no.
Kurwa, kto to widział?
Co wy jesteście?
E, pa. Człowiek Słomka i... Pa. Pa. Zakryj twarz, zakryj twarz. Tak, ej, Ola, zakryj twarz. Ola, patrz na to. Pokaż. Szybki John!
Ale macie tam patole.
Ej, co?
Czemu macie tam taką patolę?
My patole?
No.
Wiesz, taka kolonia to jednak wiadomo, trzeba mieć trochę patoli, bo tak to nuda.
A ma... O, nie skipnąłem.
Siema, co tam jest?
No to jest ten z ławy.
No z Iławy, będę w Iławie, elo.
Ty śmieci.
Siema. Siema Kasjo.
Siema.
Co tam robisz?
No siedzę jeszcze chwilę tu, ale tu kurwa stypa same dzieci albo przyjebę jakoś.
Mówisz, o, mówisz o sobie, nie? Ej, jebany dzieciaki pierdolą.
No o sobie, o sobie, o sobie, no. A o kim innym?
Ej, lupę napierdolisz?
No mam nadzieję, że go rozjebie, nie? Że mnie dopuszczą. Jak mnie dopuszczą, to go rozpierdolę w moment.
Rozjeb go w chuj, stawiam na ciebie siano.
A, a, a.
Co?
Co ty masz na głowie?
A ty co masz na głowie? A ta to w ogóle ma coś.
Kojarzy skądś.
No na pewno mnie kojarzy skądś.
Ej, no serio.
A, bo było w wiadomościach, jak uciekłem z psychiatryka.
Tak.
No.
No.
Teraz mnie szukają <laughs> i nie znajdą. Przygłup, przygłup, turbo. Co ty jesteś? Deprechę masz?
Co?
Masz depresję?
Tak, tak.
A co, kto, kto cię zostawił?
Szef, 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 szef.
Szef cię zostawił w pracy?
Tak, tak.
A lubisz w żopu? Co? <laughs> Lubisz, bo się uśmiałeś. Czyli lubisz. A, z szefem, tak?
Tak.
Z szefem lubisz w żopu? A,
Kilohertz. pięć złotych.
to z szefem.
Do porannej owsianki zawsze dodawaj szczyptę mefedronu.